Cześć wszystkim, to Asia, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. I dzisiaj, tak jak już Wam mówiłam w filmie Co dostałam na urodziny, że za jakiś czas będę jechała na sesję fotograficzną. No i właśnie tam będę miała takie 5 profesjonalnych zdjęć i właśnie dzisiaj na nią jedziemy. W każdym razie teraz będziemy się zbierać. No i mam nadzieję, że będzie fajnie. Tam będzie 5 zdjęć, więc wybrałam sobie 5 stylizacji. Ale ogólnie całą sesję będzie, mam nadzieję, mój tata nagrywał. W ogóle mam nadzieję, że ten pan, który będzie robił zdjęcia, się zgodzi, żeby to wszystko nagrywać, ale trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Ogólnie to już jestem ubrana tak prawie, że w pierwszą stylizację, bo ogólnie mam taką czarną bluzkę z gwiazdkami tutaj na górze i do niej mam właśnie te spodnie z mega wysokim stanem i z dziurami. I do tego będzie też jeszcze kurtka jeansowa, ale na razie jeszcze jej nie zakładam, bo pod płaszczyk mi będzie niewygodnie. Więc myślę, że widzimy się już na miejscu. Pa!
Ok, moi drodzy, przyszła do mnie paczuszka z firmy dressling.com. Właśnie dostałam prawdopodobnie Pie Face'a, znaczy tak mi się wydaje, że tam w środku jest Pie Face, zaraz się dowiemy. Pie Face i jeszcze taka kostka, która w sumie nie wiem do czego służy, ale już idę po nożyczki. To jest jeszcze zapakowane jakby na dwa takie. Jest jakaś kolorowa gra, to widać. Jest Pie Face! Tu jest jeszcze taka mała paczuszka i w niej jest właśnie pewnie to coś, jako jakaś kostka i jestem ciekawa, do czego to będzie służyć i jak to... Spójrzcie, zawsze byłam ciekawa, jak wygląda całe opakowanie tego Pie Face'a i tak właśnie to wygląda. Spójrzcie, z drugiej strony prezentuje się to tak i teraz w ogóle to jest dla dwóch graczy i od 5 lat. Myślałam, że więcej osób może w to grać. Nie, ale pewnie można to jakoś zmodyfikować te zasady. Sobie. O, dobra, tutaj z tej strony się otwiera. Okej. Wow, spójrzcie. Co to jest? To jakaś gąbka w kształcie serduszka. Jakieś fioletowe śrubki. Może to będzie trzeba... Aha, wiem, to pewnie że trzeba będzie samemu skręcać. No to nieźle. Aha, i tutaj jest ten taki kołowrotek, tak. Czyli ten kołowrotek trzeba będzie samemu sobie skręcać. To jest ten kołowrotek, który liczy wam, ile razy jakby trzeba zakręcić takim pokrętłem. Zresztą myślę, że za jakiś czas nagram wam Pie Face'a z kimś, nie wiem jeszcze z kim, ale z kimś nagram. Aha, no dobra. I tu jest jeszcze jakaś fioletowa część, więc to trzeba będzie po prostu sobie samemu złożyć.
Tak, no i chyba najważniejsza część całej gry, czyli ta oto rączka, na którą jest kładziona bita śmietana. Spójrzcie, jakie dziwne, malutkie opakowanie. Czarno-białe. Work Class Home. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w środku. I do tego są jeszcze jakieś takie opakowanie i jakieś takie, a więc no ciekawa jestem, do czego to będzie. Nie wiem, to jest jakieś strasznie dziwne. To jest biało-różowa, a więc tak, takie fajne kolory mi wybrali. W ogóle jaka ta kosteczka jest malutka, ja nie mam zielonego pojęcia, do czego ona służy. I kochani, to by było już na tyle w tym filmiku. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Pa, pa!